Witamy w Dix Iris.
A do której kamery ja mam się patrzeć?
O kurde. Aha. Witamy w Dix Iris, czyli maltańskiej wersji naszego taniego dania. Dzisiaj, z racji, że jesteśmy na Malcie, przygotujemy dla Was tortillę.
Nic maltańskiego.
Doro, opowiedz o swoim przepisie teraz.
Będziemy robić tortillę z tofu i z tzatziki.
Dobrze.
No ci kurde zrobię krzywdę.
Tofu, sałatka, cytrynka, czosnek. Oj, nie mogę się tak drzeć, tu mamy sąsiadów. Pomidory, co to kurde jest? Jogurt wegański. Bo my, proszę Państwa, gotujemy jak ludzie, którzy na przykład nie lubią zabijać, nie są mordercami, a wy wszyscy jesteście mordercami. Tyle, jeszcze dwa gile.
A nie.
Czyli zasadniczo prosto, a to tofu fajne. Ile to jest? 500 gram? 425? Nie.
No tak, musieli się pomylić na opakowaniu.
Idziesz za kamerę. Jest nowy sport, nie stepuję się, tylko palcuję.
Obieramy ogórka z plastiku.
Ty trzymasz, ja ścieram. Ale może powiesz, co robimy?
Ścieramy ogórka.
Też.
Robimy tzatziki. Jeszcze grzejemy sobie piekarnik.
Ten moment, kiedy coś na tarce się kończy, jest taki scary, nie? Chcesz to zoptymalizować, chcesz lecieć do końca, ale jednak jest kurde stresik. A, no tak, można zjeść. O! Posrało cię? Ślubu nie będzie! W ogóle patrzcie, jaki naszyjnik mi Doro kupiła.
Dobra.
Dobra. Mi mówisz ile?
Kroimy ogórki.
Do ogórka dodajemy Dreamies.
No! No co ty robisz?
<laughs>
To odstawiamy, żeby ogór puścił wodę.
A tymczasem zajmujemy się... Po pierwsze to tofu to fajne źródło białka.
O.
I co to se tak pływa w takim? Pokaż. O ty! No, weganie właśnie, tak się zachowują.
Najlepiej kupić jak najtwardsze tofu. Nasze jest trochę takie...
Doro, co tu się dzieje? Teraz Doro jest kontentem. Role się zamieniły. No bo zrób coś śmiesznego. No zarycz, no.
Teraz potrzebujemy przyprawy do gyrosu. I jeśli ktoś nie ma...
I ona jest w telefonie, tak?
Bo nie było w sklepie przyprawy do gyrosu, więc musimy ją sobie zrobić sami.
Jak się robi przyprawę do gyrosu? To wszystko? Teaspoon salt, teaspoon smoked paprika, teaspoon cumin. Cumin?
Cumin, garlic.
Fu, a czemu tu jest taki glucio?
Bo to z tofu.
Mogę też coś? Daj mi teraz coś wsypać. Co było?
Daj, zrobię ci, a ty wsypiesz do tofu.
No przecież wiem, jak to...
Nie, bo ty zrobisz kurde za dużo.
Dobrze zrobię.
Nie, zrobisz źle.
Ja to tu wymieszam.
Trochę cynamonu.
Tym Janek się żywił.
Oregano.
Origami.
Chili.
Ej! Obieraczka do skóry! Cała butelka oliwy zawsze jest cała w oliwie. Proszę Państwa, nasza przyprawa do gyrosu. Jeżeli chodzi o teksturę, to dodałbym jeszcze przyprawy, nie?
Tak.
Tak z dwie nawet.
No dawaj.
Jeszcze, co? Całe? Jedno na pewno, nie?
No dawaj.
Dwie? Słuchajcie. Mamy
Plan, moi drodzy, jest taki. Piekarnik nagrzaliśmy,
tofu, żeby jeszcze lepiej smakowało. Rozproprosujemy tej tacy.
żeby się fajnie przyrumieniło, żeby było chrupkie. Nie mogło wyglądać gorzej.
Ty, no wygląda ciekawie, nie? Co? Powtórz, tak jesteś taki cwaniów. No patrzcie, kozy w nosie. Ej, dobra, Doro, no mamy 5 lat, nie?
Siu! Siu! Teraz możemy pokroić sobie warzywa.
Jej, dobra.
Wow, ale jesteś silny. Na wąskie paski. Przesuń się!
Go. Nie!
Przesuń się!
Nie, nie, daj mi. Chcesz mi cały program zabrać? A! Nie, przestraszyłem się tylko. I takie cieniutkie będą dobre, pi, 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 pi.
Ten jeden był za gruby.
Księżniczka się zadławi dużymi rzeczami. Jakoś dzisiaj się nie dławiła. To mogłyby być takie stwory jednolevelowe w RPG-u. Więc trzeba je slay! Ale pyszna.
Słodziutka, nie?
A, jesteśmy na Malcie, Doro. Taka niby mądra jesteś. Tak? To wymień wszystkie przyprawy.
A ty wymień chociaż 5.
No jasne, sól, pieprz, przyprawa do kurczaka, przyprawa do gyrosu, kminek. No jasne. <laughs> No, przyprawa, znaczy ziele prowansalskie, zioła prowansalskie, majeranek, czosnek, papryka, słodka, wędzona, ostra, kurkuma.
Proszę odkroić te dupki.
Gotowanie z babą, nie? Dupki odkrajamy.
Proszę, jak pięknie puściła woda z ogórka. Odcedzamy to.
Proszę Państwa, śnieżki z ogórka. Co ty robisz? Pokaż. Hej! Ale zdrowo. A, od razu się czuję, jakbym, kurde, masę witamin wypił. W międzyczasie tofu. Proszę Państwa, jogurt wegański.
Ale nie widzę teraz nic.
Tzatziki! Cycki. Dobra, przepraszam, ja pierdolę, ale dojebałem, nie? Ale wyszedł ze mnie, kurde, gimnazjalista. Cycuchy! Tzatziki muszę powiedzieć, że wyglądają...
A gdzie cytryna?
A gdzie cytryna? Ola Boga! Dobra, jak zgadniesz. Nie możesz! A muszę wylosować, w której ręce, bo inaczej zgadniesz po moim paternie myślowym.
Hej.
No, zgadzasz po moim paternie myślowym.
Uspokój się. Dodajemy czosnek.
Ale bym coś jadł takiego.
Proszę Państwa, bądźmy szczerzy, prawda? Gotowanie dań nie wygląda tak, jak wygląda na Instagramie. Jeżeli borykacie się
Jeżeli macie problem z wysłowieniem się.
Dobra, ty, próbuj się przejęzyczyć przez najbliższe 15 minut. Nie.
Nie! Nie!
Ale przekraczasz pewną granicę. No nie, chleb na białą! Zjemy sobie Dreamies! Zjemy sobie Dreamies! Jeszcze trochę tego. Dużo, dużo. Dobra, testujemy. O, o, ty, wyszło ci.
Zostaw to! Zostaw to! To...
Pokaż, pokaż. Ło, ło!
Dobrze, dobrze, bo się przygrywa.
A weź wyciągnij na test jakiś tam kawałek. No moje zajebiste.
Mega.
A czekaj.
Pomidorki, tak?
Co?
To te tortille są, ale nie no, siedzi.
Został test smaku.
Tak. Jak?
Ja dupcę. To smakuje jak kebab, jak się tak wraca o 3:00 nad ranem przez rynek. Tzatziki i tofu tu robią taką robotę. Wow. Jakie to dobre. Jezu, ta papryka taka soczysta i słodka w środku. Dawaj, no robimy przebitki. Ojej, marzyłam o takiej tortilli. Wow, oj tak, aż mi jedzenie spada z buzi. <laughs> Mam jedno zastrzeżenie tylko, jako do całego dania się rozlatuje. Ciężko o to zadbać.
Nie, wystarczy, bo można zrobić w picie.
Nie. No, jakąś fantę czy coś do tego? Jeżeli byście chcieli zerknąć na przepis, to jest na Instagramie Doro. Zapraszam, można sobie to stamtąd wziąć. Życzymy wam smacznego. Jaka ona jest pyszna. Wow, nigdy nie jadłem tak słodkiej papryki.
No.
Tak pysznej. To tyle. Cześć, my jesteśmy na Malcie. Wracamy do bycia na Malcie. A cześć.